Sensors indicate friendly dropship has entered atmosphere. E T A dropship one minute. All systems nominal.
Siemanko ludziska, Bitewniak Polski z tej strony. Witam was serdecznie na moim kanale. Dziś mam przyjemność gościć was na kaście, kolejnym kaście z Mech Warrior Online. Tym razem siedzimy w Stalkerze, Stalker trzy H. Ten feat akurat jest pod L R M-y, Long Range Missiles, na dziesiątkach, w sumie L R M-y czterdzieści. A jest to tak zwany Missile Boat o długim, o dużym zasięgu, długim zasięgu, dużym zasięgu do tysiąca metrów plus cztery medium lasery do obrony własnej. Mm, nie jest to może najlepszy z modeli z, ze Stalkerów dostępny, z najlepszych wariantów, ale trzeba no mechy masterować, więc jakiś model musiałem wybrać. Mamy tutaj kontakt z wrogiem, spójrzmy, właśnie go namierzyliśmy i wypuszczamy teraz z siebie salwy L R M-ów. Nie wiem, czy dolecą, bo tak, już mi wyszedł cel poza zasięg, więc L R M-y po prostu nie dolecą. Wszystko, co będzie... O, niby weszło. Jedna. Ale druga salwa już nie doleciała. Za późno ją z siebie wystrzeliłem. Mam jeszcze tysiąc siedemset sześćdziesiąt pocisków tych na L R M-y. Jest to Skirmish Mode z jakimiś randomami. Stalker to jest Assault Mech, dosyć wolny. Mamy namierzonego Jagger Mecha. No i prujemy w niego właśnie. Kolejne poleciały dwie salwy, ale straciłem target, znowu odzyskałem. Nie wiem, czy uda mi się w niego władować moje... Jest, jedna weszły. Tak, jedna salwa weszła, powtórzyłem drugą. Może, może uda się, uda, jest, weszła. Jeszcze jedna, pięćdziesiąt cztery, mocno oberwał, prawe torso ma prawie całe rozerwane. Pękło mu całkiem, tak, jest mój kill. Dostał ten Jaggermech, zginął właśnie od moich L R M-ów. Więc L R M-y są naprawdę fajne. Musimy zawsze lekko z tyłu zostawiać. Optymalna walka, no tutaj już będzie, tutaj już będzie za blisko. Z tym katapultem też strzelanie pod górkę jest troszkę ryzykowne, nie zawsze te L R M-y przelatują. Musimy się cofnąć najlepiej na odległość sześciuset do siedmiuset metrów. Straciłem target, ale może uda mi się go utrzymać. Orion osiemdziesiąt, sześćdziesiąt procent. Weszły jakieś L R M-y, prawie prawą stronę ma rozerwaną, prawe torso, prawy arm właśnie mu odpadł. Powtarzamy jeszcze jedne L R M-y, no i zszedł, nie był niestety mój. Poszła tylko asysta, ale spójrzmy tutaj z lewej mamy na widoku Banshee. E, Co jeszcze? Co tutaj mamy? Illa, to jest katafrakt. Bardzo mało ma H P, w sumie prawe torso prawie odpadło. Powtórzymy ostrzał, może uda się go nam ściągnąć. Weszły wszystkie salwy, jest, jest mój. Wszystkie salwy weszły. Powtarzamy następny strzał. Jest to... Straciłem target niestety. Utrzymanie targetu to jest podstawa. Tamten jest za daleko, jakiś Thunderbolt. Trzymanie targetu, żeby przeciwnicy spotowali tych wrogów. Spójrzmy, ta Bansha znowu się nam pojawiła na celowniku i widzę, że jest lewa strona i center mocno ma uszkodzony. Weszły te L R M, pomimo że straciłem ten target, jeszcze jakby ktoś go mógł utrzymać. Dostałem właśnie w nogę, lewą nogę z P P C. Ostrzelam tego Thunderbolta, zmuszę go do schowania się za właśnie jakimś coverem, za jakąś górką. Straciłem cel. Jest ta... nie, Shadowhawk. Shadowhawk prawie nietknięty. Zaraz będę przegrzany, muszę wstrzymać ostrzał. Dostał jedna, druga, trzecia salwa. Jeszcze prowadzimy kolejny ostrzał, ale tylko jeden, żeby się nie przegrzać. Mój pasek już overheated prawie. Kolejne L R M-y też nas przegrzewają i to dosyć mocno. Mogłoby się wydawać, że rakietki tak nie przegrzewają, jednak no przegrzewają. Ach, stracony target. Ta Bansha mnie tam kusi, spójrzmy na nią. Władujmy w nią wszystko, co mamy, nawet jak się przegrzejemy. Może uda się. Nie, niestety, tylko asysta. Się przegrzałem i bardzo niebezpiecznie, bo... Oh, myślałem, że to wrogowie, ale to nasi już w pewnym momencie się wystraszyłem, nie widziałem. Dragon Slayer to jest Hero Mech na podstawie Wiktora. Niedawno wypuszczony. Missile Boaty na L R M-ach są bardzo fajne dla graczy, którzy nie lubią aktywnie uczestniczyć w bitwach, mają większy problem z celowaniem. A naprawdę dobry missile, bo to nie jest tak, że nie trzeba myśleć, że się tylko naciska. Trzeba znać mapę przede wszystkim, oceniać odległość, kontrolować, jak sami widzicie, swoje... Ten komponent destroy poszedł, ten katapult mógłby być mój, ale go straciłem z targetu. Trzeba wiedzieć, pod jakim terenem można strzelać. Chciałem tego Wolverina, jest zaznaczony, będzie mój. Co tu mamy z lewej? Z prawej, przepraszam, Wiktor. Zwykły Wiktor, to nie jest ten Dragon Slayer. Spróbujmy go dowalić. Jest komponent destroy, ale raczej na pewno nie będzie mój. Kolejna salwa weszła. No nie, tylko kill assist. I właśnie po to mamy laserki, ponieważ do stu osiemdziesięciu metrów rakiety się nie uzbrajają. No i też tylko niestety I kill asysta. No i ten Shadowhawk został ostatni i mecz zakończony. Wygrana. Victory is ours. Szybko poszło. Miałem w sumie całkiem niezły team, jak widać. Chłopaki ogarniali, tylko straciłem, straciliśmy dwóch typków. Spójrzmy na statystyki. pięćset obrażeń, dwa kille, siedem asyst, sześć component destruction, a tysiąc siedemset sześćdziesiąt dwa X P, prawie sto dwadzieścia tysięcy C-Billsów. No dobra, przejdźmy dalej.
Online.
No dobra, mecz drugi.
Sensors online. Weapons online.
<clears throat> Tym razem też na mapie w sumie w bardzo fajnej, jedna z moich ulubionych.
All systems nominal.
Jest dobra na L R M-y, ale już trzeba tak troszkę ich rozsądnie używać, żeby się z nich nie wystrzelać, no bo jak L R M Boat wystrzela się ze wszystkich rakiet, to jest raczej bezużytecznym. Mimo że mam ich tysiąc osiemset, to wcale może się nie wydawać aż tak dużo. Zależy od teamów. Jeżeli są dobre teamy, wyrównane szanse, to można łatwo się wystrzelać. No i tutaj mamy dużo budynków. Mamy sporo jakichś gór. Tutaj przed nami są te góry, na tych górach za chwilę tam po lewej stronie bardziej będziemy toczyć walki. No i mamy też coś w stylu autostrady, wiaduktu, mostu, sam nie wiem. Dziwnie to trochę wygląda, tak jakby nieukończona autostrada, zupełnie jak w Polsce. Zabrakło środków, wszyscy, cała stal poszła na mechy. No i jeżeli będę stał pod tym mostem, to niestety nie mogę używać L R M, ponieważ L R M-y blokują się na wszystkim. Jeżeli wystrzeliłbym teraz ten budynek, no to one po prostu by, e, wleciały na niego, rozprysłyby się, eksplodowały i byłyby bezużyteczne, nawet jakby mech za, stał za budynkiem. Tak samo jakieś, e, anteny, lampy, dobra, mamy jakiś cel, ale wiem, po prostu wiem ze znajomości mapy, że tam raczej się nie dostrzelę na sto procent, bo on jest, no, właśnie do mnie strzelił.
Target acquired.
To jest K dwa, on jest prawdopodobnie tam w tunelu albo za takim
New target acquired.
zejściem z tej autostrady i nie przestrzelą się moje L R M-y. Highlander jest poza zasięgiem. Mają tam łatwo się kryć przed tymi L R M-ami, więc wcale nie będzie to takie proste zadanie, żeby, żebym sensownie coś w nas strzela z tyłu chłopaków Demyaslimu.
Target acquired.
Atlas, nie jestem pewny, gdzie jest.
New target acquired.
Ten katapult jest na pewno w tunelu. Spójrzmy, co się dzieje z prawej. Z prawej strony, tak, ten Juggermech, jeżeli zostanie utrzymany target, mogę go namierzyć. On nie będzie miał jak się ukryć. Już widzę, że się wycofuje po metrażu.
Wejdą, weszły, weszły. Nie chce mi namierzyć gościa, żeby mi zlokalizować, jakie ma... Och, weszły, ale straciłem target.
New target acquired.
Z lewej strony może być za budynkami. A właśnie straciłem target.
New target acquired.
Zresztą jest za daleko. Przede mną coś jest. Highlander. Spróbujmy. Strzelmy dwie ładne salwy. Nie chowa się, weszły, więc jest odkryty. Spróbujmy jeszcze raz, ale chyba zeskoczył. I właśnie straciłem target.
New target acquired.
Stalker cztery N, inny modelek, inny wariant. Atlas, gdzieś z lewej, zależy, jeżeli stoi za takim budynkiem szerokim, po prostu znajomość mapy to jest podstawa do używania L R M-ów, to wcale nie jest takie proste, ale wygląda nie, nie stoi, tak myślałem. Można w niego pruć i wszyscy teraz pewnie na nim skupiają swój ogień, bo widzę, że jakiś, ach, stracony target, nie fajnie, ale jakieś salwy weszły.
New target acquired.
dziewięćset metrów, powyżej dziewięciuset metrów to jest dosyć duże ryzyko.
New target acquired.
O, tu chłopaki wchodzą, Bansha.
New target acquired.
No nie, nie utrzymaliście mi targetu. Chłopaki, trzymać target. To jest najgorsze, co może być. Zaraz tą Banshę stracę. Weszły w nią z dwie salwy.
New target acquired.
Jak stracę tą Banshę z widoku i mnie zajdzie od tyłu. Fakt, że tutaj mam trochę wsparcia od swoich, jakieś L R M-y na mnie lecą. Właśnie dostałem. Bum, bum, prosto w prawo. I center mnie uszkodził.
New target acquired.
Prawa noga. Centurion, nie jestem przekonany, gdzie on tam biega. pięćset metrów może być pod Juggermech.
New target acquired.
Spróbujmy go z laserków dosięgnąć. Jest. Będzie mój. Jest, co tu mamy? O, to jest ta Bansha. No nie wierzę.
Warning, incoming missile.
Mm, ale L R M-y na mnie lecą. Widzicie, dlatego laserki się przydają. Skill asysta. Coś mnie jeszcze rypie.
Warning, incoming missile.
Aha, ten przyjemniaczek. Na szczęście Stalker może, nawet ten model, to jest mój najsłabszy model opancerzony, ale nadal Stalker może bardzo dużo wytrzymać.
Warning, incoming missile. New target acquired.
Dostała ta Bansha lekko, mocno dostajemy. Pęka nasz team, coś tutaj z prawej wchodzi, coś szybkiego.
New target acquired.
Centurion. No niestety prawdopodobnie polegniemy za chwilę.
New target acquired.
No.
Mocno, mocno nas rypią. Nie zdąży się wycofać. Stalker jest bardzo powolny. W tym wypadku lepiej odwrócić się przodem. O, nie wiesz.
New target acquired.
Trzepią mnie mocno, cała się kajuta mi trzęsie. Tu aż dwa centuriony biegają. Nie wiem, czy nie zostałem tu sam na polu walki.
Warning, incoming missile. Heat destroyed. Right arm critical damage.
Najpewniej.
Right torso critical damage. Right arm destroyed.
No niestety nie zdążę się nawet obrócić, żeby go zdjąć.
Critical damage. Right torso.
Ale to jest właśnie siła stalkerów. Bardzo długo się utrzymałem pod tym naporem ognia, jak sami widzieliście. Mocno nas pocisnęli. Strasznie mocno. Nie wytrzymał nasz team. No niestety, przejdźmy do następnego meczu. No okej, kolejne starcie.
Sensors online.
Skirmish Mode.
Weapons online.
Tym razem bardzo fajna mapa, dobra na L R M-y.
All systems nominal.
Spójrzmy, jak będą nasi szli. Mam nadzieję, że nasze lance będą potrafiły utworzyć, nie wiem, no dobra, pójdę do przodu, powiedzmy, że zaufam chłopakom z lancy, chociaż instynkt podpowiada mi, że powinienem się cofnąć. Na pewno muszę się tutaj połączyć. Osamotniony L R M Boat jest raczej łatwym celem, więc ja muszę się trzymać grupy, nie mam wyjścia. Jestem bardzo powolny. No i ta moja lanca już pognała do przodu. Bardzo dużo jest tutaj tych mapek ogólnie w mechu, są bardzo fajne. No i widzimy już na C cztery na minimapie wróg mi się pojawił. Za chwilę gdzieś tu może będą, ale dobra, tu już widzę, że chłopaki ode mnie z lanc się grupują. Jakiś Shadowhawk, jakiś Juggermech. Tu tutaj jakiś drugi Stalker widzę. Jakiś Ravenik, no może nie będzie aż tak tragicznie. Nie wiem, czy z tej strony będę miał dobry, dobrą opcję ostrzału. Trochę, trochę muszę się im tu wepchać, jeżeli ja mam używać tych swoich L R M-ów.
Target acquired.
Locust, lokówka tak zwana.
New target acquired.
Nie warto na nią zbytnio L R M-ów marnować. Och, i znowu ten laser, no sami widzicie. No dobra, weszły. Jedna salwa na pewno, możliwe, że nawet dwie.
New target acquired.
Chłopie, daj mi strzelić L R M-ami, ty i tak z tych działek gówno zrobisz przez te niższe skałki. No teraz to już chyba go nie dosięgnę. Tak, weszły wszystkie, może że straciłem cel. Weszły w tą śmieszną skałę. Mm-mm. Ja się tu wystrzelam z amunicji.
New target acquired.
Akurat we mnie.
New target acquired.
Ach.
New target acquired.
Ups, chyba szykuje się natarcie. O, ładnie mi się wysunął tym Dragon Slayerem. O, ładnie, pięknie, podoba mi się.
New target acquired.
Co tu we mnie strzela?
Warning, incoming missile. New target acquired.
Czyżby Dragon się pojawił? No nie! Doka, duka. Utrzymajcie mi tego spota. Jest, weszły. Dwie, może nawet te trzy salwki pełne.
New target acquired.
W sumie to są dwie salwy, tylko ja po prostu w trzech seriach ją wypluwam.
New target acquired.
Bansha mi tu idzie. Bardzo w chuj nieciekawie. Nie mam szans w starciu z Banshą na bliskim dystansie jeden na jeden.
New target acquired.
W sumie widzę, że na razie teamy takie ogarnięte. No nie chcę zapeszyć, tfu, tfu, odpukać. Żadnych killi, ani z prawej, ani z lewej strony.
New target acquired.
Jest. No nie, no, no, wlazł mi pod ten. No i jest po jednym killu już.
New target acquired.
Tu mnie coś męczy. Schowa się za anteną pewnie. Nie wejdą w niego.
New target acquired.
Tym bardziej, że straciłem cel. No kurde! Przytrzymaj człowieku tym, czym tam stoisz na tym Dragon Slayerze trochę. Zszedł. O nie, Atlas.
Target acquired.
Pan Atlas. No i mój pan Atlas. Fajnie strzeliłem mu w rękę. Atlas i tak tego nie odczuł.
Warning, incoming missile.
Och.
Warning, incoming missile.
Och, och, och. L R M we mnie lecą. Nie jestem przekonany skąd do końca.
New target acquired.
Jest, ten Shadowhawk mnie tam denerwuje. Jest.
New target acquired. New target acquired.
Chcą mnie zesnajpić chyba. O, prosto. Na nos mi strzelił, ale kokpit nie ucierpiał. No, nie chciałem blokować tego naszego Atlasika. Atlasiku, wycofaj się.
New target acquired. Heat level critical.
No i się przegrzałem w pipkę macierzy.
Heat level critical.
O, gorąca ta mapa jest, no dobra. No nie. Co tu robi katapult?
New target acquired.
Ciekawe, czy jest na S R M-ach, czy L R M-ach.
Heat level critical. Warning incoming missile.
Streak S R M-y, streak L R M-y. W sumie wszystkiego po trochu mam.
Heat level critical.
Ale ja się przegrzeję zaraz, pęknę.
Left torso critical damage. Warning incoming missile.
Mmm, kryj się, stalkerku, kryj się.
Left torso destroyed.
Nie, cholera.
Arm destroyed. L R M ammo destroyed. L R M destroyed. Medium laser destroyed. Warning incoming missile.
Ten Juggernaut.
Center torso critical damage. Warning incoming missile.
Mógł rozbroić tego katapulta, właśnie, rozbrój go.
Warning incoming missile.
Dobrze, że te jego
Heatsink destroyed.
rakietki nie są zbyt bolesne, ale niestety zginęłem. Ach, słabiutko. czterysta dziewięćdziesiąt damage'a. Nie dali mi postrzelać dłużej. Team mnie nie osłaniał, mój team. No niestety. Tak to bywa. Przejdźmy dalej.
Online.
Okej, tym razem mapka River City.
Sensors online.
River City Night.
Weapons online.
Więc trzeba biegać na Noktowizji.
All systems nominal.
I mamy Conquest. Przyznam się, że jeszcze nie grałem Conquesta. Jak my tu w ogóle, w ogóle powinniśmy iść? Diabli wiedzą. Nie mam pojęcia. Chyba na Kappa. Kappa albo Tetta, nie wiem. Idziemy gdzieś w tym kierunku. Nie wiem, co te moje teamy zrobią.
Mapa jest ogólnie niczego sobie, jeżeli chodzi o L R M Boat, ale jest dużo wysokich budynków i łatwo przed L R M-ami unikać, jeżeli przeciwny team nie wysunie zbytnio głowy. Boję się trochę na tą tetę wejść, bo to tam mocno odkryty, powolnym stalkerem nie jest to zbyt dobre, ale muszę im dać jakieś wsparcie, nie mam wyjścia.
Target acquired. New target acquired.
Większość ludzi poszła tam w kierunku kapa, no dobra.
New target acquired.
Strzelamy, nie wiem jak ten katafrakt będzie ustawiony, ma mocno uszkodzony center. Wchodzą w niego rakiety, więc dobra, nie jest pod żadnym wiaduktem. Kill spot. No nie, chłopaki, targeta nie trzymacie.
Target acquired.
Cykada, mediumowski szybki mech. Raczej szybko uniknie moich L R M-ów, jeżeli jest kumaty. No dobra, nie jest kumaty. Takie szybkie mechy warto szybko eliminować, bo one są dla nas zagrożeniem, zwłaszcza jak gramy solo. Jeżeli tylko nadarza się okazja, to walcie w niej ile wlezie.
New target acquired.
Jenner. Ach, straciłem target.
New target acquired.
Co my tu mamy? Kolejny. Nie trzymacie targetów. No Jezu, ci ludzie nie wciskają tej erki.
New target acquired. New target acquired.
No, och. Co za debil. Tak na pewno trafisz, kurwa, w Jennera z rakiet.
Warning, incoming missile. New target acquired.
Wali do mnie coś, szybko chowamy się pod wiadukt. Uff.
Warning, incoming missile.
Lekko. I srów tą cykadę. Ile fabryka dała. No nie.
New target acquired.
Nie wierzę. Niby wygrywamy na razie. W konkweście głównym przelicznikiem wygranej jest tak zwane te resources. Mamy sto osiemdziesiąt trzy na sto dwa, w sumie już sto dziewięćdziesiąt.
New target acquired.
Jakiś atlas był. Nie trzymają celów chłopaki. Naprawdę to jest strasznie problemowe, jak nie trzymają celów.
New target acquired.
Strzelam się z tych L R M-ów już tysiąc czterysta zostało. Trzy. Och, znowu poszła salwa. Nieoznakowany cel. A, coś mnie zachodzi tutaj.
New target acquired.
Nie mam pojęcia, co to jest. Raczej na krótkim dystansie ciężko. Wiktor. No nie, i to pełen Wiktor. Dobra, mam tu jakieś wsparcie. Nie jestem sam, więc spróbujmy go pocisnąć.
No, chłopie, nie ruszaj się, jak do ciebie strzelam, nie? Wiktor jest znacznie zwinniejszy, mimo że to też jest Assault Mech, ale jest chyba jednym z najszybszych Assault Mechów. Ale to moje torso się kręci wolno. Jestem tak obstrzeliwywany. Jest. Poszło. Mocno mnie porypał, nie powiem.
Target acquired.
Wiktor to jest ciężki przeciwnik w walce jeden na jeden.
New target acquired.
Na otwartym terenie jest ten Jagger. No i walimy. L R M-y poszły. Dwie salwy. Weszła, weszła. Kolejna. Ach, stracony target. Nie, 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 nie. Teraz, teraz, teraz. Raz. No. Psia mać.
New target acquired.
No nie chcą mi tych eryk trzymać. Trzymajcie spoty, panowie. Nie wiem, czy tego Atlasa dostrzelę się. No teraz to się na pewno nie dostrzelę.
Target acquired.
Ops, przez pomyłkę strzeliłem laserkiem. Aha, zginął już. No dobra, w sumie to zaczynamy przegrywać w utrzymaniu punk-, tych punktów, pointów, tak? Perfect Enemy Team. trzysta siedemdziesiąt, no dobra, trochę to wyrównują, więc do, może nie będzie źle. Myślę, że powinniśmy, nie wiem, zabezpieczyć gamma albo kappa, ale chłopaki już tam się za to biorą. Nie chciałbym wchodzić zbytnio w miasto, bo w starciu jeden na jeden mogę mieć problemy, tam jakiś blackjack, możliwe, że padnie.
Target acquired.
Na pewno się nie przestrzelę, właśnie moje rakiety się rozprysły, jakiś budynek, no i znowu niechcący laser nacisnąłem. O. Dlatego, że już jestem... No i koniec. Szybki mecz. Już dlatego, że jestem po puszce piwa, może dlatego wciskam te lasery. No, prawie osiemset sztuk pocisków zużyłem, ale mało obrażeń, dwieście, tak, dwieście czterdzieści sześć, mało X P, tylko cztery kill asysty. Niestety wszyscy się chowali między budynkami.